Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Dzisiaj będziemy mówić o czymś, co przez niektórych powtarzane jest jak mantra, a mianowicie po pilsie można poznać klasę piwowara.
Tak, więc temat będzie bardzo kontrowersyjny. Liczymy na burzę w komentarzach.
Tak, bo to właściwie można powiedzieć, że to jest troszeczkę piwny mit.
No właśnie, czy to jest mit?
No właśnie, czy to jest mit? To jest pytanie do Ciebie jako piwowara.
Tak. Skąd to się w ogóle wzięło? To jest y, niemiecka szkoła piwowarska, która uważa pilsa za najwyższy twór, najwyższe dzieło i to pokazuje, czy to jest dobry piwowar, czy partacz. Że zrobi pilsa tak idealnie, dokładnie w tych ramach, w jakich powinno być, że nie będzie żadnych wad, ponieważ w tym rozumieniu pils jest uważany za najtrudniejszy styl do uwarzenia na świecie, więc jeżeli ktoś jest w stanie zrobić pilsa, to znaczy, że jest to piwowar, co się zowie. No i w Polsce ten pogląd na browar Bizie był powtarzany wiele razy, ale też widzę wielu blogerów, vlogerów także powtarza to. No nawet Robert Makłowicz w którymś filmiku mówił, że po pilsie ich poznacie.
No dobrze, ale Robert Makłowicz nie jest ekspertem od piwa, jest ekspertem w wielu innych dziedzinach, ale, ale od piwa niekoniecznie.
Jest ekspertem od, wszy- od, od wszystkiego.
Natomiast fakt, że ma ogromne zasięgi, więc to na pewno do bardzo wielu osób dotarło. Skoro Robert Makłowicz tak mówi, to to musi być prawda.
No wśród do vlogerów piwnych aktywnych myślę, że docent jest takim największym piewcą tej tezy. I tak się nad tym zastanawiałem długo. Czy faktycznie, czy faktycznie pils jest tak trudny do uwarzenia i, i czy faktycznie on pokazuje najbardziej klasę piwowara? No bo jakie są fakty? Pils jest uważany za bardzo trudny, bo nie można ukryć żadnych wad. Jeżeli coś pójdzie nie tak w procesie, to to wychodzi. Nie można tego przykryć chmielem. To jest w ogóle zarzut czasami wobec I P Y, że coś nie wyjdzie, dobra, wrzuć więcej chmielu i będzie ok. No nie do końca, no.
No gdyby tak było, to by było dużo więcej bardzo dobrych I P, nie zepsutych.
No tak, ale jeżeli I P A jest niezbalansowana, to wrzucenie większej ilości chmielu nie spowoduje, że to będzie zbalansowane piwo. Jeżeli jest diacetyl, to chmiel tego nie ratuje, a nawet jeżeli dużo sypiemy na zimno, to pogarsza, bo od sypania chmielu na zimno może się pojawiać diacetyl. Mogą się pojawić dodatkowe wady, może być hop creep, hop burn, więc to nie jest takie hop siup. Oczywiście można trochę przykryć, można dać więcej chmielu i będzie efekt wow, łatwiejszy, ale właśnie, czy to jest takie łatwe? Jeszcze wracając do pilsa. Okej, nie można w nim ukryć wad, bo nie ma czym. To jest bardzo proste piwo, trochę D M S-u wychodzi, trochę diacetylu wychodzi, brak balansu wychodzi. Ale z drugiej strony To jest piwo, które jest warzone w takiej formie, w jakiej jest teraz, od setek lat. Oczywiście Pilsner Urquell twierdzi, że robią go dokładnie tak samo jak pierwszą warkę. I jest w tym odrobinę prawdy. To nie jest tak, że to piwo się zmieniło diametralnie. Ono jest dosyć podobne teraz do tego, co czym mogło być, kiedy się pojawiło po raz pierwszy. Czyli idealny pils się nie zmienia. Tak jak mody się zmieniają w świecie piw- piwnym, tak pils zostaje pilsem. Powinien być taki, jaki, jaki tam. No wiadomo, może być czeski albo niemiecki. Zostawmy na razie te wariacje typu amerykański, nowozelandzki czy włoski, ale skupmy się na tym klasycznym, no jak będzie nawet, że tym niemieckim pilsie. I technicznie to piwo jest faktycznie niełatwe do uwarzenia. Wszystkie procesy muszą być na tip-top, wszystko trzeba idealnie znać, wszystkie pomiary, ale z drugiej strony, jeżeli piwowar nie jest partaczem, zna proces, jeżeli browar nie jest posklejany sznurkami, nie składa się głównie z szarej taśmy i czarnej folii, tylko jest porządny sprzęt, wszystko tam działa, wszystkie chłodzenia, pomiary, wszystko jest robione na bieżąco. Pomiar P H na każdym etapie, temperatura jest dokładnie pilnowana, to łatwiej zrobić dobrego pilsa.
No tak, bo tutaj nie ma żadnego miejsca na kreatywność. Musisz się po prostu trzymać konkretnych ram.
Tak, największa trudność, moim zdaniem, to jest odpowiednia jakość i kondycja drożdży. No ale jeżeli browar ma własną stację propagacji albo stosuje za każdym razem świeże drożdże, robi starter, ma jakieś laboratorium, nawet nie musi być super rozbudowane, ale na tyle, żeby określić żywotność, ilość, jakość drożdży, to naprawdę nie zostaje aż tak dużo miejsca na błąd. Oczywiście zakładając, że piwowar jest ogarnięty, sprzęt jest ogarnięty i nie próbuje wymyślić koła na nowo, tylko robi pilsa tak jak należy. To ten pils wyjdzie dobry. Oczywiście może się coś tam zdarzyć, coś nie pójdzie, ale jeżeli się naprawdę zna dobrze proces, to trzeba go po prostu powtarzać. Trzeba się go trzymać, powtarzać, trzymać, powtarzać. Mamy ramy, w których musimy się mieścić. I tyle. I wyjdzie naprawdę dobry pils. Natomiast jak chcemy uwarzyć najlepszą na świecie I P A, to już nie jest takie proste. Nie ma jednego prostego schematu. Bo moda na I P A się zmienia bardzo. Dwa lata temu pijano inne I P Y niż teraz. Pięć lat temu w ogóle zupełnie inna koncepcja. I P A pięć lat temu, I P A dzisiaj to, to zupełnie inne piwa. Pils pięć lat temu, pils dzisiaj takie same. Potem pięć, z pięciu lat będzie, przed pięciu lat będzie utleniony.
No tak.
Ale na świeżo to są te same piwa.
A I P A się cały czas zmienia. Parę lat temu nie używano aż tylu płatków. Zmienił się zasyp. Zmieniło się podejście w ogóle do modyfikacji wody. Teraz kiedyś było, że powinna bardziej akcentować wytrawność i goryczkę. Teraz bardziej, że jednak pełnię ciało, bo inna I P A. Zmieniło się to, jak zacieramy, bo chcemy bardziej słodko, chcemy więcej ciała, więcej słodyczy w tych piwach. Inaczej się trochę gotuje, inaczej się chmieli. Czym...
Przede wszystkim chmiele się zmieniają.
No, dokładnie, przede wszystkim zmieniają się też drożdże, bo co chwilę pojawiają się nowe drożdże, które lepiej sobie radzą w biotransformacji, które zostawiają więcej słodyczy, które same produkują bardzo dużo estrów. No i tak, to mówię, przede wszystkim chmiele. Co roku mamy kilka nowych odmian, które mają nowe właściwości, nowe aromaty.
Ale nawet te stare odmiany są różne co roku.
Cóż, no tak. I są inaczej używane.
Mm.
Po prostu w pilsie nie ma zmienności. W I P ie zmienność jest niesamowita. To jest fenomenalne, no bo jest tyle odmian chmielu, yy, sposoby chmielenia. Kiedy robimy pilsa, chmieli się na początku gotowania, pod koniec gotowania. Dodatki na whirlpool w pilsach? Klasycznie, tradycyjnie? Nie. Chmielenie na zimno? Tak samo, nie. W I P ie? Możemy tak. Chmielenie zacieru, first wort hopping, chmielenie na goryczkę, późne chmielenie w kotle, chmielenie na whirlpool, ale chmielenie na whirlpool daje inne efekty zależnie od tego, w jakiej temperaturze chmielimy, jak długo ten chmiel trzymamy. Teraz widziałem, że nowa, a jeszcze hopback, nowa metoda, że wsypuje się chmiel do fermentora, zalewa się to gorącą brzeczką, trzyma jakąś godzinę i to daje podobne efekty jak do whirlpoola, ale mniej aromatów ucieka, ale z drugiej strony może się trochę D M S-u pojawić. Później mamy chmielenie na zimno, które się robi, hu, hu, jaka różnica, można chmielić w czasie fermentacji, można chmielić pod koniec fermentacji, można chmielić po fermentacji, można chmielić w takiej temperaturze albo w takiej, w takiej ilości albo w takiej. Trzymać to tyle, mieszać, nie mieszać. Plus jeszcze zróżnicowanie odmian, których jest cała masa i cały czas powstają nowe. Plus jeszcze cryo hops, plus jeszcze lupulina. No, zróżnicowanie jest przeogromne. Sterowanie procesem fermentacji, czy, dodajemy, czy chcemy dodać enzymów, żeby biotransformację wspomóc, czy nie. Mieszanie różnych drożdży, bo, bo też można tak zrobić. Jedna na przykład daje taki efekt, inne dają taki efekt. Swego czasu ziemia obiecana słynęła z tego, że dwa, trzy szczepy drożdży używali do fermentacji, żeby dać był odpowiedni efekt. W pilsie proste lagerowe. Muszą być ich dużo, w bardzo dobrej kondycji, ale nie ma tutaj miejsca na jakieś zróżnicowanie.
Te same drożdże pięćdziesiąt lat temu, które były używane, dzisiaj też będą dobre. W I P ie? No, mowy nie ma. Więc moim zdaniem kunszt piwowara poznaje się po tym, czy jest w stanie zrobić idealną, genialną I P A. Ale też to nie jest do końca jego zasługa, no bo w piwie, które jest tak bardzo oparte na chmielu, bardzo ważne jest, jaki chmiel mamy. Dlaczego amerykańskie I P y topowe są uważane za kilka klas lepsze od polskich topowych? Głównie dlatego, że Amerykanie mają dostęp do najświeższych, najlepszych odmian. Taki topowy amerykański browar wysyła swoich ludzi na farmę i mamy citrę, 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 powącha, o, ta jest najlepsza, to biorę. A to, co zostaje, idzie dla...
<laughs> Idzie do Polski.
Nie, nie, idzie do innych amerykańskich. To, co zostaje, <laughs> dopiero idzie do Polski. A to nie, nie, nie jedyny styl, który jest trudny, który cały czas ewoluuje i wymaga od piwowara cały czas kombinowania, rozwijania się, poznawania nowych technik. Jeżeli taki Hans się nauczył pięćdziesiąt lat temu, jak robić pilsa, to wciąż tak samo będzie robił pilsa. Jeżeli jakiś Billy Bob nauczył się, jak robić amerykańską I P A, to dzisiaj to już jest wszystko zmienione, to już do kosza. Chmielenie typu cztery pięć gramów na zimno, hoprej, no pff, co to jest? To jest nic.
Na razie mówisz cały czas o I P A jako o trudnym stylu. Czy są jeszcze jakieś inne style, które są twoim zdaniem bardzo trudne?
Zdecydowanie tak. Jest kilka bardzo trudnych stylów do uwarzenia. Nawet jeżeli wrócimy jeszcze do szkoły niemieckiej, Hefeweizen. Taki idealny Hefeweizen musi mieć balans, który nie tak łatwo uzyskać. Musi mieć odpowiednią dawkę bananów, odpowiednią dawkę goździków. Proces produkcji jest bardziej skomplikowany, bo zacieranie jest trochę bardziej złożone, ale przede wszystkim fermentacja. Bo o ile drożdże lagerowe są dosyć stabilne, to drożdże weizenowe z pokolenia na pokolenie potrafią dawać trochę inny profil. I to nie jest takie proste do... Oczywiście, da się to wychwycić dokładnie, ale pamiętam swego czasu, kiedy pszenice w Polsce popularne były robione na suchych W B zero sześć. To wiadomo było, że pierwsze pokolenie, kiedy używamy suchych, to no, jakoś tam pszenicę byle jaką. Jak się z tego zebrało gęstwe, to już było o wiele lepiej. Druga była, no, trochę mogło być różnie. Z trzecią to już wiele zależy, oczywiście wiele zależy od higieny, od tego, jak są przechowywane. Ale z pokolenia na pokolenie te drożdże potrafią się różnić. Nawet czytałem wypowiedzi piwowarów, którzy pszenicę robią znacznie częściej niż ja miałem okazję.
Więc tak, coś w tym zdecydowanie jest. Ale chyba najtrudniejszym stylem, nawet trudniejszym do zrobienia niż I P A, myślę, że może być lambik.
Dlaczego?
Ponieważ jak mamy pilsa, Hefeweizena albo nawet I P A, to proces jest nam dosyć dobrze znany. W przypadku lambika jest sporo znaków zapytania. No to jest fermentacja spontaniczna. Mamy wiedzę, co tam mniej więcej jest, ale nie mamy pełnej. Nie, nie znamy wszystkich tych drobnoustrojów, są dosyć skomplikowane czasami relacje między nimi, więc jest tutaj jakiś znak zapytania. I to nie tak, że tak sobie, po prostu ja nie wiem. Jakiś czas temu czytaliśmy, że Cantillon, czyli jeden z absolutnie topowych browarów, jeśli chodzi o lambiki, musi wylać trochę uwarzonego piwa, ponieważ okazało się, że balans drobnoustrojów był niewłaściwy i to by się nie nadawało. A dlaczego tak było? Ponieważ było za ciepło w nocy. I dlatego lambiki, lambików się nie warzy w lecie, ponieważ musi być odpowiednia, odpowiednio niska temperatura, odpowiedni skład drobnoustrojów w powietrzu. No i to już jest sztuka. Na kolejna sztuka, no spędzają parę lat w tych beczkach. Później trzeba to zblendować. Zblendować tak, żeby było dokładnie to, co się chce. Więc tutaj trzeba... Ta beczka jest troszeczkę bardziej octowa, ta jest troszeczkę słodsza. Więc trzeba mieć dobry zmysł smaku i trzeba do każdej war-, do każdej warki podejść trochę inaczej. Inne soury, które są blendowane, no troszeczkę łatwiej z fermentacją, jeżeli używa się czystych szczepów, ale często też używa się czystych szczepów, później do beczki, gdzie są brety i wtedy też może być różnie. Może ktoś powiedzieć ok, ale to jest w zasadzie hit, hit or miss. Albo się uda, albo się nie uda. Ale jeżeli się uda nie do końca, to trzeba i tak jakoś coś pokombinować, coś wymyśleć, być kreatywnym, żeby nie wylać czegoś, co się, w co się zainwestowało trzy lata, tylko żeby zrobić z tego coś dobrego. Więc to jest duża sztuka.
Czy w takim razie są jakieś style, które są łatwe?
Pastry sour. <laughs> Nie, naprawdę, pastry sour jest dosyć łatwym stylem, owocowy pastry sour. No tak. Kettle sour, który jest procesem dosyć prostym. Bakterie sobie świetnie radzą. Tylko trzeba kontrolować pH i w odpowiednim momencie zatrzymać kwaszenie. A następnie dosyć prosta fermentacja, oczywiście prosta, jeżeli mamy odpowiednio dużo drożdży i nie zaszaleliśmy za bardzo z pH, bo jeżeli pH za bardzo spadnie, to fermentacja nie będzie taka prosta.
I przede wszystkim, nawet jeżeli coś nie poszło do końca tak, dużo marakui, dużo mango i tak będzie dobrze. Więc yy, tak, to jest dosyć proste. Myślę, że stosunkowo proste, bo oczywiście wszystko może się gdzieś spieprzyć po drodze, ale stosunkowo proste są stouty. Niekoniecznie dry, no bo tutaj musi być balans, bo tutaj też w piwach lekkich wszystkie niedoróbki wychodzą bardziej, ale takie stouty, takie fest osiemnaście, szesnaście do osiemnastu B L G, gdzie łatwiej jest ukryć jakieś niedostatki słodami specjalnymi, a nie jest to super imperialny stout, gdzie problemem jest sam proces warzenia, filtracja. Jeżeli mamy stout trzydzieści B L G, no to problemy techniczne są, są duże. Jakiś balans tam trzeba złapać, co nie jest aż takie proste. Bardzo dobra fermentacja. Irish Red Ale, angielski bitter, to takimi raczej prostszymi stylami. No oczywiście bardzo trudne są wszystkie style, gdzie każda wada wychodzi bardzo łatwo. Ale widziałem bardzo fajne porównanie warzenia piwa do strzelectwa. W przypadku pilsa, ok, trzeba trafić idealnie w dziesiątkę, ale cel się nie rusza, warunki są, nie są aż tak strasznie zmienne, więc nie jest to prosty strzał, ale przynajmniej odpowiedniej wprawie do zrobienia. Natomiast I P A to jest ruchomy cel, który raz leci w to, raz w tamto, więc trzeba go gonić cały czas, trzeba się dostosowywać, bo to, co uważyliśmy super było dzisiaj, za rok już będzie wspomnieniem i coś innego będzie lepsze, więc musimy się dostosować cały czas, cały czas czytać, cały czas nowe, nowe badania śledzić, bo dzieje się tutaj bardzo dużo. Tylko chciałem jeszcze na koniec jedną rzecz odnośnie I P Y powiedzieć, żeby mnie ktoś źle nie zrozumiał. Ja wiem, że I P jest bardzo dużo i zrobienie jakiejś I P y jest nie takie trudne. Ale my mówimy tutaj o zrobieniu idealnej. O zrobieniu na tip-top, że nikt się nie może do niczego przyczepić, że jest idealne, że jest wzorzec metra. To zrobienie takiej I P y jest bardzo trudne.
Dajcie znać, czy zgadzacie się z tym, co mówił Marcin, czy uważacie, że gadał od rzeczy. Uzasadnijcie merytorycznie, jeżeli uważacie, że nie miał racji, a my się widzimy.
Za czas jakiś.